Siemanko, siemanko, witam serdecznie w kolejnym odcinku. Właśnie rozglądam się, bo gdzieś tu powinien być Ohara z Marcinem. Gdzieś tu pewnie są skitrani. O, są, siemano.
Siemano!
Siemanko, siemanko, witamy wszystkich.
Siemano bydlaki. Jak tam po weekendzie?
Dobrze, ale był krótki strasznie, wiesz?
Krótki był, a dzisiaj wtorek, ale wczoraj nie było odcinka z pracy, dlatego pytam ich, jak tam po weekendzie.
No.
Słuchajcie, byliście w delfinarium, fajnie, delfinki, rybki, kotleciki, frytki.
Tak. <laughs> Kozleciki, frytki.
Widać, że się żyje.
No jak?
<clears throat> Pojechałbym z wami, no ale brat u mnie był. I tutaj chciałem odpowiedzieć na pytanie z odcinka z przedwczoraj, tak?
Wiem, no. Nie wiem z jakiego.
Niedzielnego odcinka, tam gdzie był mój brat gościnie, bo ludzie się pytali, jak to jest możliwe, że ja nie widziałem brata aż 5 lat. Że to kupę czasu i tam widziałeś, dużo komentarzy padło, że jak to jest możliwe, że ja brata nie widziałem 5 lat.
No było, czytałem, no.
To już wam tłumaczę. Mój brat mieszkał 4 lata w Anglii i jak ja jechałem na urlop przykładowo zimą, to on był latem. Jak ja jechałem latem, to on był zimą. I tak przez 4 lata się mijaliśmy, ale mieliśmy kontakt przez Messengera, przez kamerkę. Gadamy kilka razy w tygodniu przez te wszystkie lata, także kontakt mamy, można powiedzieć, stały, tylko się nie widzieliśmy. Ale teraz mieszka bliżej, chyba to nadrobimy. No ale słuchajcie, no takie jest życie, każdy jest dorosły, każdy mieszka gdzie indziej, też masz brata za granicą.
Tak, też mam właśnie w Szkocji.
Ty też z siostrą, jak jesteś w Polsce, pewnie się codziennie nie widzisz.
No. No nie, wiadomo.
I w Polsce mieszkacie i się pewnie widujecie, no często się nie widujesz chyba, że
Nie, no wiadomo, nie, no też nie ma takiego częstego, no.
każdy jest dorosły, ma swoje życie, no i takie jest życie, że nie,
No.
Nie ma tyle czasu, nie?
bo ludzie piszą, że sobie nie wyobrażają, jak to może być, nie? Słuchajcie, mam 35 lat, no to już brat mieszkał w Anglii, a w Holandii, no ciężko się zgrać.
Ale jak to tak? Każdy ptaszek musi wylecieć już nawet.
5 lat, powiem wam, niby szmat czasu, wydaje się, że to długi okres,
No to się tylko
Tak.
ale powiem ci, że jak zobaczyłem się z bratem, to jakbym go widział, kurczę, z tydzień temu, nie?
wydaje, nie? No.
Wiesz, bo jest gadka przez Messenger, przez wszystko, wiesz co chodzi, jest całkiem inaczej, nie?
Tak, ale wiesz, tak z perspektywy czasu te 5 lat to wcale nie jest, wiesz. Ja wam powiem, że mi 35 lat, jak sobie teraz pomyślę wstecz, to zleciało jak jeden dzień, nie?
No. Nie, tak naprawdę czas zapieprza.
Z perspektywy czasu, no zapieprza, nie? Zobacz,
Zapieprza, przecież
No, ja już...
jak spytasz starszej osoby, porozmawiajcie sobie ze starszą osobą, taką, co ma z 70, 80 lat, to ona ci powie, że ona przeżyła, że ma dzieci, ma wnuków, może nawet prawnuków, prowadził firmy, miał samochody, przeprowadzał się, miał mieszkania, domy i całe życie przeżył.
to widać. Ta, to już...
A jak się go spytasz, to tak naprawdę z perspektywy czasu powie ci, że
To był moment.
Tak, pstryknięcie, nie?
to jak jeden dzień było. Ale zobacz, bo przeciętny człowiek ile żyje?
Tak, ale...
80 lat?
No...
No nawet bym powiedział, że za dużo.
No dajmy te 70-80 już, tak, nie?
No, tak nie będzie.
Zaokrąglimy trochę. A Ziemia ile istnieje?
4 miliony.
4,5 miliarda.
Miliarda, w miliardach. Wiem, że na pewno istnieje Ziemia w miliardach. Nie wiem ile.
4,5 miliarda, no.
No powiedzmy, że parę miliardów.
No.
No i zobaczcie, i nasze życie ludzkie, 80-letnie, w porównaniu do 4 miliardów, no to to jest To jest jedna sekunda, nie?
No nic, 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 to...
To jest kompletnie nic.
To jest jeden dzień.
No, dosłownie,
Nie,
Także
dosłownie.
nawet nie.
mówię wam, że życie ludzkie tak naprawdę jest bardzo krótkie, pomimo tego, że nam się wydaje, że jest coś,
Nam się wydaje
Słuchaj,
że jest długie, nie?
długo, nie?
jak ktoś nas obserwuje, to sam dobrze wie. Zaczęliśmy niedawno kręcić, a to już parę lat minęło, tego kręcimy.
No tak, już 2 lata takiego intensywnego kręcenia.
Ta, teraz sezon dopiero co się zaczął praktycznie, a tu za chwilę będzie ku końcowi, bo już masz praktycznie koniec wakacji, kurwa,
I to... Ta.
A to już mój
nie? Jak
No,
drugi sezon, a
to się...
zobacz, ja mam
ja się przygotowuję.
No.
35 lat, ty dobijasz do 40, nie? Ty masz...
No, ja mam bliżej do 30 jak do 20, to jest dla mnie w ogóle.
No, no. No, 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 ale ty...
No.
Ty, ale i słuchajcie, i zobaczcie, a jak jest taki starszy człowiek, co ma przykładowo 70-80 lat, to on też, wiesz, mu to życie zleciało, bo tego nie widzisz, jak ty się starzejesz.
No nie.
Nie, nie, tego nie widzisz, to dopiero potem odczuwasz.
Także wydaje mi się, że 5 lat
Leci ten czas jak głupi.
Lat to jest nic.
szmat czasu, ale tak naprawdę z perspektywy czasu to jest pstryknięcie palcem, widzowie, bo czas naprawdę leci szybko i czasu nie kupimy.
Tak, no, ja kiedyś...
To jest chyba jedna
No nie.
Nie, nie, no gdzie?
z kilku rzeczy, których nie kupimy.
No, ja kiedyś też przecież z bratem się nie widziałem, chyba z 7 lat nawet, kurde, nie?
Czasu.
Ale to też w Szkocji mieszka, więc ciężko się zgadać, żeby razem...
Ile się nie widziałeś najdłużej z bratem?
7 lat prawie, no.
7 lat. No to jesteś...
Ale to też, wiesz...
To widzisz, to pobiłeś mnie. Teraz piszcie do Ohary. Jak to możliwe, że nie mogłeś się
No, ale wiesz jak jest.
<laughs> Jak ty kurwa.
widzieć tyle z bratem?
Tak, bo wiesz, ze Szkocji bilet kosztuje tyle samo co do Polski, jak kurde gdzieś do ciepłych krajów, na ten, wiesz o co chodzi. Więc tak samo nie da się tak zegrać, żeby razem zjechać na urlop.
Zgrać tego wszystkiego, no.
Bo ja mam latem zapieprze, on ma właśnie latem ma więcej wolnego, kurde, mamy za to zimą wolne, on znowu zimą robi i to tak potem wychodzi, nie? Nie, nie idzie, ale czas szybko leci, nie? To
Dokładnie.
Niestety.
jest fakt.
Myślę, że odpowiedziałem na to pytanie, Marcin.
Tak, myślę, że tak.
Ohara?
Oczywiście, oczywiście.
Dobra, to idziemy do pracy teraz.
Idziemy coś porobić.
Tak jest.
Tak, masz słaby organizm, to jest podatny, kurwa.
<laughs> Na
Nie
<laughs>
wszystko.
no, ale po dwóch zawałach to już jest, nie?
Co?
No, jeszcze w takim młodym wieku.
No.
Jakie to jest uczucie, jak masz zawał?
Ale teraz coraz więcej młodzieży ma zawały, nawet ludzie po 18-19 lat.
Nie mam pojęcia, nie chciałbym wiedzieć.
A mi się wydaje, że to jest wszystko wina tego żarcia, kurwa. Chemii pakują
Pewnie
No, niezdrowe żarcie.
wszystkiego.
ale żarcie.
Kiedyś nie było tak, że człowiek 20 lat i opie 3 zawały już miałem, kurwa, ty.
Ale też podobno od stresu jest dużo, nie?
Stres. A jaki oni teraz stres mają?
No wiesz jak te dzieci, kurde, oni się tam... Wiesz ile jest teraz tych młodych, to się zabijają.
Czy mi bateria padnie w telefonie, czy nie?
Ale wiesz, dla nas to jest śmieszne, ale oni się niektórzy takimi rzeczami przejmują, nie?
Tak, to jest fakt, kurde, czy prądu braknie, czy coś, czy internetu braknie, kurde, to już jest afera jak cholera, człowieku, no.
No, to już koniec świata, nie? No, no niestety takie czasy.
Bez internetu nie ma życia.
Nie, nie ma, nie ma, nawet jest taka reklama, nie?
Teraz jakby padła cała elektryka, to ludzie by powariowali na
No,
No myślę, że
świecie.
tak by było.
tak, ale szczerze mi też by się strasznie nudziło, jak mam być szczery.
Książki trzeba czytać.
Nie, byś wyszedł do ludzi, kurwa, byś nie siedział w telefonie, tylko wziąłbyś rower i byś pojechał do kolegi, a nie tylko pisać, wiesz o co chodzi, całkiem by się zmieniło.
Byś pogadał z nami, a nie kurde siedzieć. No. On by nie pojechał rowerem i tak, bo on ma elektryczny.
<laughs>
<laughs> Dobre.
To ma elektryczny, ale dróg nie ma. <laughs> No ale tak jest, no niestety.
I stało się, kochani. W końcu jest rajeczka, że jest dużo mniej papryki. Zobaczcie, jak ona jest rozłożona. To jest jeszcze wszystko miękkie. O, tu mam jedną taką torpedę. Zrywam. I jadę dalej. W sumie takie szukanie, powiem wam. O, gdzieniegdzie się już ta papryczka u góry przypala. Słońce czasami mocno daje, więc gdzieniegdzie ona się leciutko przypala, ale od razu to wycinamy, bo jakby my to zostawiali na plancie, to niepotrzebnie wodę ciągnie i wtedy ta papryka dobra, która powinna wodę ciągnąć, tej wody nie dostaje. Dlatego lepiej to wyrzucić. Słyszałem, że gdzie indziej mają taki system, że najpierw jadą i te poprzypalane usuwają, a później dosłownie jadą i tą dobrą paprykę zbierają. Ostatnio gdzieś tam na jakiejś właśnie, nie wiem jaka to szklarnia, bo się nie dopytałem, ale było tak, że normalnie mieli po dwa wózki, a jak wywalili tą właśnie taką poprzypaloną, to się okazało, że tej dobrej papryki w rajce mieli gdzieś po dwie, trzy skrzynki. Więc no jest bardzo dużo tego. Ale tak jak mówię, to słońce naprawdę w tym roku bardzo, ale to bardzo pali. My mamy, nie dość, że mamy górę pomalowaną, to te zasłony też się zasuwają. Ale tak czy tak, to słońce jak wychodzi, to naprawdę tak przypieka, że no nie da się inaczej niestety. Ale mam nadzieję, że to tylko teraz tak. Zresztą kiedyś mieliśmy tego bardzo dużo, bo po dwa wózki nawet woziliśmy tej popalonej, ale wtedy nawet nie mieliśmy okien malowanych, więc mogło tak być. Teraz nie jest źle. Tam parę sztuk się trafi, ale jakoś dużo tego nie ma. No widzicie, dzisiaj tak na luzie. Niby na luzie, ale i tak te dwa wózki się zbiera. Ale najlepiej właśnie jak jest tak trochę przerzedzone, wtedy się i szybciej robi, szybciej się jedzie, bo widać z daleka tą dobrą paprykę już. Widzicie, tu jest pełno papryk, a tak naprawdę tylko jedna, dwie są dobre, reszta zostaje na przyszły tydzień. Zobaczcie, gdzie niegdzie nie ma w ogóle. Dołów już też teraz jest coraz mniej. Tu mamy patyczek na pajęczyny. No nic, jedziemy dalej, moi drodzy. Do wynajęcia?
Nie.
Dla Kazika na miesiąc.
Pokój do wynajęcia?
Tak, on zapłacił, tylko wiesz. Od poniedziałku do piątku i weekend on wypierdalać, tak?
Ja, Agnes,
Weekend.
Maandagavond daar slapen en tot donderdagavond.
To donderdagavond.
Ja, en vrijdagavond.
A, dan zeg maar 4 dagen slapen.
Ja, 4 dagen.
Misschien kan bij Adrian of niet?
Ik vraag bij buurman.
Kan ook samen slapen.
<laughs> Ik vraag buurman.
Ja.
Wat samen, om één bed, kurwa.
A zapytaj go w tym kempingu, czy nie chciałby wynająć.
Spytam, ale on ma ludzi co chwilę teraz tam właśnie.
No to co, ale będzie miał stałego klienta.
No ale to jest 30 euro za dzień, wiesz.
No to zrobi mu korting.
Kurwa, ale dziewczyna wszystko chce, chłopak nie ma chce.
<laughs> No, tak to jest.
Adrian mu załatwi.
Ja pogadam dzisiaj z tym, ja ci jutro zadzwonię.
Dobra, ale zobaczmy, ale nie wiem.
Agnieszka nie ma en mój szef zadzwonił mnie, ale nie ma kamer en on musi won.
No. Aha.
Który kurwa tutaj ten 45 reka kuzyna.
A to kto robi te rajki?
En 40 reka Agnieszka, en 30 reka tam.
No. To ty chuj, będziesz przyjeżdżał po godzinach.
Lepiej Jan kręci.
Ja, Jankę, nie, to te planty wszystkie będą leżeć. <laughs> Dobra, ja ci jutro ten dam znać, Olo, nie?
Dobra.
Dobra, to tot morchę.
Do jutra, Hajdar, trzymaj się.
To następny raz, nie
Jo.
Dziękuję za rozmowę.
kurczę, jutro ja wolno.
Dziękuję za rozmowę.
A no, jutro wolny, ja zadzwonię.
Proszę bardzo.
<laughs>
No dobra, to następny raz.
Dobra, no to czym się, nie? Nara. No, hello.